Drugi festiwal kół gospodyń wiejskich w Samborcu już za nami. Było tradycyjnie kolorowo i pysznie, o co zadbało blisko dwadzieścia K G W z całej gminy. Oprócz tego, że każdy mógł w Samborcu pokosztować lokalnych specjałów, to również dobrze się bawił, ponieważ atrakcji tutaj nie zabrakło. Pierwsze takie integracyjne spotkanie z kołami gospodyń wiejskich odbyło się w ubiegłym roku. Organizacja takiego wydarzenia udała się dzięki pozyskanym środkom zewnętrznym przez Koło Gospodyń Wiejskich w Chobrzanach z Narodowego Centrum Kultury i było jednym z elementów ciekawego projektu, o czym opowiada Agnieszka Małecka, członkini wspomnianego K G W.
Dwa lata temu jeszcze wówczas z panem Adrianem Wołosem jako radnym powiatowym realizowaliśmy projekt wspólnie dla sandomierskiej tradycji, w którym właśnie był również wpisany Festiwal Kół Gospodyń Wiejskich. W tamtym roku do festiwalu zgłosiło się dziewięć kół. W tym roku, jak widzimy, frekwencja się dwukrotnie zwiększyła, co nas bardzo cieszy, bo jako K G W Chobrzany tak naprawdę byliśmy inicjatorem wspólnie z obecnym panem wójtem, panem Adrianem Wołosem. Więc promowanie kół gospodyń w taki sposób bardzo nas cieszy.
To, że Festiwal Kół Gospodyń Wiejskich w Samborcu cieszy się takim zainteresowaniem, sprawia, że takie wydarzenie na stałe wpisze się już w kalendarz imprez kulturalnych tej gminy.
Rok temu, można powiedzieć, była taka pierwsza próbna, zakończyła się wspaniałą frekwencją, ogromnym zainteresowaniem i tak jak zapowiadałem to w kampanii wyborczej, że taka impreza powinna by się na stałe wpisać w kalendarz wydarzeń kulturalnych na terenie naszej gminy i to właśnie dzisiaj dzieje się faktem, ta obietnica jest realizowana.
Koła gospodyń wiejskich swoją działalnością wnoszą do gminy Samborzec wiele dobrego. Obecnie na terenie całej gminy działa dwadzieścia zarejestrowanych K G W.
Umiejętność samoorganizacji. dwadzieścia kół działających na terenie naszej gminy, z czego trzy powstały w ostatnich czterech miesiącach, to jest naprawdę fenomen, fenomen. I z tego się bardzo cieszymy, z tej, z tej organizacji i to też wspieramy, bo to naprawdę zasługuje na daleko idące wsparcie. Jest to duma dla samorządu, dla gminy, dla mieszkańców.
Radny powiatowy Witold Stefaniak przyznał, że najważniejsza w takich wydarzeniach jest integracja. Jak dodał, obecnie takie organizacje powstają nawet w najmniejszych miejscowościach.
Naprawdę integrują i takie spotkanie jak dziś integruje dwadzieścia kół, wszystkie miejscowości, jest to bardzo potrzebne i, i, i wskazane i dobrze się stało, że rzeczywiście nowy wójt wprowadził tą, ten festiwal kół gospodyń wiejskich. Co należy docenić, to powstają też w tych małych miejscowościach, gdzie tak naprawdę jest trudno o, o, o to, by odpowiednia ilość osób była skupiona, żeby zechciała działać.
Integrować się.
Drugi festiwal kół gospodyń wiejskich w Samborcu przyciągnął wiele zainteresowanych. Tutaj wszyscy pojawili się, żeby pokosztować lokalnych specjałów i pysznych potraw przygotowanych przez panie i prezentowanych na poszczególnych stoiskach K G W, ale również dlatego, żeby kibicować drużynom w kilku konkurencjach. Na uczestników igrzysk sportowo-kulinarnych czekało kilka wyzwań takich jak między innymi ugniatanie i cięcie prawdziwego makaronu domowego oraz przeciąganie wozu. Jednak to przygotowanie domowego makaronu na czas okazało się dla wszystkich olbrzymim wyzwaniem.
Było bardzo y, y, stresująco. Staraliśmy się jak mogliśmy, no ale y, no, wydaje się, że będzie wszystko w porządku. <laughs> Makaron będzie zjadliwy.
Takie wydarzenia jak to niedzielne pokazuje, że powinno się ich organizować więcej i częściej, ponieważ to nie tylko okazja do spotkań, ale również wymiany doświadczeń.
Jest bardzo potrzebne. Jesteśmy już tutaj drugi raz, jest bardzo miło, przyjemnie. Y, Fajnie jest spotkać znajome y, panie z, y, z kół gospodyń wiejskich. Y, Fajnie popatrzeć jest na stoiska, co panie mają, na wymianę po prostu.
Bardzo fajna impreza, można się pokazać, można jakieś konkurencje sportowe zająć, także zabawa super.
Oczywiście, że jest potrzebne, dlatego że mamy możliwość integracji się nie tylko w kole, ale poza kołem, także bardzo super, że się taka inicjatywa udała i że my możemy brać w niej udział.
Drugi festiwal kół gospodyń wiejskich w Samborcu to był z pewnością istny pokaz regionalizmu, tradycji i historii. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.